Okej, laski, jedziemy z ex poległym padalcem, czyli trzeci film z serii Prześwietlamy Gada. Jest mu przykro, moja piękna, ale to jak jest mu przykro? Wie, że przecwaniaczył, bardzo przecwaniaczył. A ty tutaj, piękna, dobity jest, o jak jest dobity, matko jedyna. Powiedziała wręcz w głowie to mu siedzisz tak, że to przypomina bardziej obsesję. Na razie będzie ci się przyglądał, tak sobie myśli. Obczajam, obczajam. Może dawać ci też bardzo subtelne znaki. Co czuję? Napracowałem się, zrobiłem wszystko, co można. Jeszcze widzi możliwości, czuję, że pomiędzy wami są możliwości. Ale też byłem, zdobyłem moje. Przede wszystkim szuka ukojenia na chwilę obecną. Będzie starał się zwrócić uwagę na inne aspekty w waszej relacji. Przede wszystkim na to, jak to było pomiędzy wami. On też może mieć wrażenie, że ty czerpałaś z waszej relacji więcej. Chłop jest bardzo obciążony. Tutaj mogą do niego dochodzić jakieś plotki na twój temat, że jesteś na niego zła, że w ogóle, no, że jesteś zimna już, żebyś mu łeb przy dupie ucięła, no. Docelowo wie, że to jest zakończone i będzie starał się wyciągać z tego wnioski. Na przyszłość będzie próbował to reanimować jeszcze. Tak. Przede wszystkim chciałby, żebyś tego słuchała. To by chciał. Dobra.
Chłop czuje się porzucony. Wie, że będzie musiał odejść od tej sytuacji, ale też no, widzi inne opcje. Przy tobie widzi inne opcje. No i to, co jest nieuniknione, to niestety, moja rybko. Niestety, ale wierzę. Więc tutaj nic więcej nie widzę. Co na tle duchowym? Bardzo jasny i klarowny przekaz. Co na tle duchowym? Oj tak, dla ciebie. Ty potrzebujesz troszkę wyjść do ludzi przede wszystkim, poznać tą swoją energię męską, swoją własną, żyć tu i teraz i praktykować być może wdzięczność. Pomiędzy wami mogła być to relacja karmiczna. Mam południowy węzeł księżycowy, więc tutaj trochę taka strefa komfortu, więc może warto by było w to uderzyć, w tą stabilizację, harmonię, w klarowność. Zimą może pojawić się ktoś nowy w twoim życiu, rybko, i tutaj poczujesz się wolna. Tu są też energie jowiszowe, nowe początki, typowe działanie, ktoś wyjdzie do ciebie z propozycją czegoś bardziej transparentnego. Powinnaś skupić się na swoim poczuciu własnej wartości i tego, czego oczekujesz. Zwrócić uwagę na pasję życiową. Ktoś już na chwilę obecną ciebie obserwuje, ktoś nowy. Uważaj, bo możesz też dowiedzieć się od byłego lub o byłym, że cię oszukiwał, w związku z tym też ty będziesz względem niego zimna i obojętna, ale on będzie chciał ciebie przepraszać tutaj. Skup się na self-love, na wzroście, na glow-upie jeszcze tego lata. Zwróć uwagę na wspomnienia i na pewnego rodzaju aspekty swojego wychowania. Dla kogo czytałam? Bliźnięta, ryby, rak, matko, wszystkie znaki podwójne, panna, skorpion, strzelec, na spodzie, koziorożec.